Cześć! Dzisiaj w filmiku chciałabym Wam przedstawić 8 zastosowań pasty do zębów, o których wcześniej nie mieliście pojęcia. Pewnie większość z Was wykorzystuje pastę w jednym celu, ale w internecie jest kilka ciekawych metod na inne zastosowanie pasty, które dziś przetestujemy. Jeśli po gorącym prysznicu masz wiecznie zaparowane lustro, ta metoda może być przydatna dla Ciebie. Lustro oddzielę taśmą klejącą, a następnie prawą stronę dokładnie nasmaruję pastą do zębów. Pozostało mi jedynie dobrze wypolerować, tak żeby nie było widocznych smug. Odkręcam gorącą wodę i czekam na rezultat. Jak widać, różnica jest kolosalna. Po prawej stronie lustro prawie wcale nie jest zaparowane. Podobno pasta do zębów pomoże nam również wybielić zabrudzone jasne części butów, np. Adidasów. Zaraz się przekonamy. Nakładam pastę do zębów na szczoteczkę z dodatkiem wody i intensywnie czyszczę zabrudzony fragment gumy oraz skóry. Pozostało nam wytrzeć szmatką i ocenić rezultat. Test możemy zaliczyć pozytywnie, choć wynik nie jest rewelacyjny. Sztuczka, którą teraz pokażemy, z pewnością przyda się osobom, które mają problem z zaparowanymi okularami, wchodząc z zimnego do ciepłego pomieszczenia. Dla porównania pastą do zębów posmarowałam lewą stronę i zostawiłam na kilka minut w niskiej temperaturze. Przenosząc okulary do ciepłego pomieszczenia, widzimy, że ta metoda też okazała się skuteczna. Za pomocą pasty możemy starą srebrną biżuterię czy monety doprowadzić do swojego dawnego blasku. Ja przetestuję to na zniszczonym kluczu. Przyjrzyjcie się dokładnie, jak wygląda. Tak jak w poprzednim przypadku, pastę nakładam na szczoteczkę i dokładnie czyszczę cały klucz, dodając odrobinę wody. Po wypłukaniu możemy zobaczyć, jak wygląda klucz. Może do końca nie wygląda na nowy, ale różnica jest ogromna. Sami ocencie.
Aby wyczyścić skutecznie plamy z mydła i inne osady z baterii w łazience, możemy także zastosować pastę do zębów. Nałóż niewielką ilość pasty na szmatkę i przetrzyj. Różnica będzie widoczna po kilku sekundach. Dzięki paście do zębów możesz pozbyć się z rąk silnych zapachów, np. cebuli czy ryby. Postanowiliśmy to sprawdzić na przykładzie cebuli i rzeczywiście ta metoda jest w 100% skuteczna. Po umyciu rąk pastą nie było czuć zapachu cebuli, a jedynie zapach mięty. Przyszedł czas na sprawdzenie, czy pasta również nadaje się do usuwania rys i zadrapań. Ja do testu tej metody użyłam stary telefon, na którym widać rysy na ekranie. Żeby się ich pozbyć, pokryłam powierzchnię cienką warstwą pasty do zębów i wtarłam za pomocą delikatnej szmatki. Następnie przetarłam ekran inną czystą ściereczką. I oto mamy prawie nowy telefon, bez zadrapań. Ostatnia metoda, którą sprawdzę, to usuwanie plam. Na ściereczkę nałożyłam dwie plamy po sosie do spaghetti. Zostawiłam na kilka chwil oraz dla utrudnienia dokładnie wysuszyłam. Na jedną plamę nałożyłam oczywiście pastę do zębów, natomiast na drugą mydło. Tutaj sama nie wierzyłam, że wynik będzie taki, ale po przepłukaniu szmatki zwyciężyła pasta do zębów. A wy jakie znacie inne zastosowanie pasty do zębów?
Jeśli spodobał Ci się filmik, nie zapomnij zasubskrybować mój kanał, tak aby nie przegapić kolejnych filmików. Do usłyszenia!